Cześć, czwarty odcinek Małej księżniczki Francis Barnett, wydawnictwo MG, rozdział czwarty, Lotka. Gdyby na miejscu Sary była inna dziewczynka, na pewno by ją zepsuł tryb życia, jaki wiodła przez kilka lat na wzorowej pensji Miss Minchin. albowiem traktowano ją tu nie jak zwykłą uczennicę, ale niby jakiegoś dostojnego gościa. Gdyby była zarozumiałym, przyzwyczajonym do rozkazywania dzieckiem, pewno by to ustawiczne dogadzanie i pobłażanie uczyniło ją wręcz nieznośną. Gdyby była dzieckiem umysłowo ograniczonym, na pewno niewiele przykładałaby się do nauki. Miss Minchin nie lubiła jej, ale była zanadto byta w świecie i sprytna, by miała zrobić lub powiedzieć coś takiego, co by w tak pod każdym względem pożądanej uczennicy mogło obudzić chęć opuszczenia jej szkoły. Wiedziała doskonale, że gdyby Sara doniosła tatusiowi, że czuje się niezadowolona lub nieszczęśliwa, kapitan crew zabrałby ją stąd natychmiast. Miss Mission była przekonana, że dziecko, które otrzymuje wciąż pochwały i któremu nigdy nie zabrania się czynić, co mu się żywnie podoba, na pewno przywiąże się do miejsca, gdzie w ten sposób z nim się obchodzą. To też chwalono Sarę za jej bystrość, za pilność i staranno, staranne odrabianie lekcji. Za dobre maniery za uprzejmość w stosunku do koleżanek wreszcie i za szczodrobliwość ile z pełnej sakiewki dała sześć pensów żebrakowi najdrobniejsze z jej uczynków sławiono niby wielką cnotę i gdyby była dziewczynką mniej rozsądną na pewno przewrócono by jej w główce jednak rozsądek i zmysł spostrzegawczości zawsze odsłaniał Sarze istną prawdę istotną prawdę co do niej samej i otoczenia. Oto jak czasami zwierzała się Ermengardzie. Wiele rzeczy dostaje się ludziom tylko przypadkiem. Tak było i ze mną. To tylko traw, że zawsze lubiłam lekcje i książki i że zdołałam zapamiętać to i owo, czego się uczyłam. To tylko traw, że jestem córką tak miłego i mądrego tatusia i że on może mi dawać wszystko, na co mam chętkę. Mówią, że mam dobre usposobienie, jakże go nie mieć, gdy się posiada wszystko, czego dusza zapragnie? I wszyscy okazują mi tak wielką życzliwość. Doprawdy nie wiem, jak mam się przekonać, czy jestem naprawdę dobrą, czy niedobrą osobą. Może jestem bardzo złym dzieckiem, ale nikt tego nie potrafi stwierdzić, bo nigdy nie doznałam żadnych przeciwności. Lawinia też nie doznaje żadnych przykrości, zauważyła Ermengarda. A mimo to jest niemiła. Sara podarła koniuszek nosa i zamyśliła się. Tak, tak, odpowiedziała na koniec. Może, może to dlatego, że lawinia zbyt szybko rośnie. Powiedzenie to było echem podsłuchanej rozmowy, w której misa Melia wyraziła się, że lawinia rośnie tak prędko, iż może się to odbić na jej zdrowiu i usposobieniu. Lawinia istotnie była dziewczynką niemiłą, a przy tym niesłychanie zazdrosną w stosunku do Sary, przed jej przybyciem wodziła rej w szkole, zwłaszcza, że umiała boleśnie dać się we znaki tym, które nie chciały iść za nią. Tyranizowała małe dziewczynki, a zadzierała dumnie nosa wobec rówieśniczek. Ponieważ odznaczała się urodą i ubierała się bardzo strojnie, ilekroć dziewczynki z pensji mismiszeń wychodziły parami na miasto, szła zawsze na czele tego pochodu. Zmieniło się to jednak z chwilą, gdy w szkole pojawiły się welwetowe sukienki Sary, jej sobolowe kołnierze i kapelusik ze strusimi piórami. Już to samo było dla Lawini powodem rozgoryczenia. Nadomiar złego okazało się niebawem, że Sara cieszy się również wielkim mirem wśród koleżanek. I to nie dlatego, że potrafi dokuczać, ale właśnie dlatego, że nigdy nie dokuczyła nikomu. Jedna rzecz mi się podoba u Sary Kru, mówiła szczerze Jessie, pobudzając tym do wściekłości swą najserdeczniejszą przyjaciółkę. Ona nigdy nie wywyższa się ponad inne, choć mogłaby to czynić. Ja na pewno nie byłabym taka, gdybym miała tyle błyskotek i gdyby ze mną robiono tyle ceregieli, aż nie miło patrzeć, jak Miss Mission popisuje się nią, ilekroć przyjdą jacyś goście. Saro, moja droga, musisz iść do salonu i opowiedzieć pani, Masgrave o Indiach. Zaczęła Lawinia przedrzeźniać sposób przemawiania Miss Minchin. Sara, moja droga, porozmawiaj z panią Pitkin po francusku. Masz taki wyborny akcent. W każdym razie nie jest zasługą naszej pensji, że Sara dobrze mówi po francusku. Nie jest to nawet zasługą jej samej. Sara przecież przyznaje, że jej nie uczono tego języka, tylko przyswoiła go sobie od tak niechcący, bo jej ojciec często się nim posługiwał. Co się zaś tyczy jej ojca, to też niewielka zasługa być oficerem w Indiach. Tak odrzekła z rozwagą Jessie, ale on polował na tygrysy. Skórę jednego z upolowanych przez niego tygrysów Sara ma w swoim pokoju i ogromnie jest do niej przywiązana. Często kładzie się na niej, głaszcze łeb tygrysa i rozmawia z nim jak z kotem. Jej zawsze trzymają się podobne głupstwa, warknęła Lawinia. Moja mamusia powiada, że ten jej obyczaj wymyślania różnych dziwnych historii jest wprost niedorzeczny. Ona wyrośnie na wielką dziwaczkę. W tym, co koleżanki mówiły o Sarze, było wiele prawdy. Nie miała ona zwyczaju wywyższać się ani zadzierać do góry nosa. Owszem, była zawsze uprzejma i uczynna dla wszystkich. Nigdy nie dokuczała mniejszym od siebie dziewczynkom, nie spychała ich z drogi, ani nie upokarzała przytykiem do ich młodego wieku. Odwrotnie, okazywała im tkliwość prawdziwie macierzyńską, a gdy któryś z tych maleństw przewróciło się. Potłukło sobie kolanka, nie omieszkała podbiec ku niemu, podnieść z ziemi i pogłaskać, albo obdarzyć wyciągniętym z kieszeni cukierkiem czy innym smakołykiem. Gdy ktoś ma cztery lata, jest jeszcze maleństwem, przemówiła pewnego razu surowo do lawini. Gdy ta dała klapsa lotce i nazwała ją smarkulą. Ale za rok będzie miał już pięć lat, a w roku następnym sześć. A tylko 16 lat mu brakuje, to mówiąc z przekonywającym wyrazem otwarła szeroko oczy, żeby stał się osobą dwudziestoletnią. Popatrzcie no tylko, zaśmiała się Lawinia jak to ona umiera chować. Istotnie trudno zaprzeczyć, że 16 i 4 daje w sumie dwadzieścia, a dwadzieścia lat był to wiek, o jakim ledwie marzyć się ośmielały najodważniejsze spośród dziewczyny. Toteż też młodsze dziewczynki uwielbiały Sarę. Kilka razy urządziła w swym pokoju pod wieczorek, na który zaprosiła te wzgardzone przez wszystkich istotki. W zabawie brała też udział Emilka, pozwalając korzystać ze swego serwisu, zdobnego w błękitne kwiatki i mogącego pomieścić znaczną ilość herbaty z mlekiem. Takiego serwisu nikt jeszcze nie widział u żadnej z lalek, to też od czasu owego dziecięcego balu Sara uchodziła jakby za królową czy wróżkę w oczach całej podwstępnej klasy. Szczególnie lotka Ley uwielbiała ją do tego stopnia, że gdyby Sara nie miała dla niej wprost macierzyńskiej cierpliwości, na pewno by się jej sprzykrzył ten nadmiar uwielbienia. Lotka znalazła się w szkole tylko dlatego, że jej ojciec, człowiek młody, a trochę lekko duch, nie wiedział, co ma z nią zrobić. Matka ją odumarła, a że z dzieckiem obchodzono się jak z lalką lub rozpieszczonym pieskiem pokojowym maleństwo stało się więc bardzo uprzykrzone i nieznośne. Płakała obyle co, a czasem i bez powodu, i ponieważ napraszała się różnych rzeczy, które nie zawsze były dla niej odpowiednie, zatem jej przeraźliwy głosik, nader często rozlegał się to w tej, to w innej części domu. Najskuteczniejszą jej bronią było dziwnym jakimś sposobem dokonane odkrycie, że mała dziewczynka, która straciła matkę, powinna być stale przedmiotem współczucia i opieki. Z tego odkrycia, którego źródłem była niewątpliwie podsłuchana rozmowa ludzi starszych, nie omieszkała czynić użytku, i ilekroć nadarzała się po temu sposobność. Pierwszy raz Sara roztoczyła nad nią opiekę, gdy przechodząc pewnego dnia koło jednej z salek naukowych, posłyszała, jak Miss Mission i Miss Amelia starały się uciszyć gniewny płacz jakiegoś dziecka które ani róż nie chciało się uspokoić, lecz beczało tak głośno, że z Miss Misień chcąc być słyszaną, musiała niemal krzyczeć. Czegóż ona płacze? pytała. Och, och, och! Posłyszała Sara. Ja nie mam wcale mamusi. Ach, Lotko! zawołała mi Amelia. Przecież. Przestań, że już raz. Nie płacz, nie płacz, proszę. Och, och, och! Zanosiła się lotka gwałtownym płaczem. Ja nie mam mamusi. – Trzeba jej dać w skórę! – oznajmiła Miss Minchen. Zaraz dostaniesz w skórę, niegrzeczna dziewczyno! Lotka poczęła krzyczeć jeszcze głośniej. Miss Minchen podniosła głos, aż się rozległo echo po całej szkole. W końcu, w bezsilnym oburzeniu, zerwała się z krzesła i wypadła z pokoju, zdając resztę sprawy na Miss Amelie. Sara zatrzymała się na korytarzu, zastanawiając się, czy ma wejść do pokoju. Niedawno zawarła znajomość z Lotką, bardzo więc pragnęła ją uspokoić. Missmin wyszedłszy z pokoju i ujrzawszy przed drzwiami Sarę, stropiła się nieco. Zdawała sobie nagle sprawę, że, je, że głos jej dobywający się z głębi pokoju, nie brzmiał ani miło, ani dostojnie. Ach, to ty, Saro, zawołała, starając się okrasić twarz jak najuprzejmniejszym uśmiechem. Stanęłam tutaj, zaczęła mówić Sara, aby, bo usłyszałam głos lotki i pomyślałam sobie, że może, ale tylko może. Potrafię ją uspokoić. Czy mogłabym spróbować, proszę pani? Spróbuj, o ile potrafisz. Jesteś taką mądrą dziewczynką, odpowiedziała mi Misheń, ściągając ostro usta. Widząc jednak, że Sara zamroziła szorstkość odpowiedzi, zaczęła innym tonem. Tak, jesteś rozsądna we wszystkim. Zapewne uda ci się uzyskać wpływ na nią. Wejdź do pokoju. Gdy Sara pożegnawszy przełożoną, weszła do pokoju, ujrzała lotkę leżącą na podłodze, zanoszącą się od płaczu i zawzięcie tupiącą tłustymi nóżkami. Mis Amelia zjajana i czerwona ze zmęczenia pochylała się nad nią z rozpaczą i zakłopotaniem, próbując bezskutecznie wszelkich środków, by ją uspokoić. Biedactwo przemawiała tkliwie w jednym momencie: Wiem, że nie masz mamusi, biedna. By za chwilę odezwać się już zgoła innym tonem. Jeżeli nie przestaniesz beczeć lotko, to dam ci klapsa, biedny aniołeczku. No cicho, cicho, ty nieznośna, niegrzeczna dziewczyno. Zobaczysz, jak ci dam w skórę, zobaczysz. Sara podeszła ku nim spokojnie. Nie wiedziała jeszcze, jaki obierze sposób postępowania. W każdym razie miała w duszy niejasne przeświadczenie, że takie bezradne i nerwowe powtarzanie krańcowo sprzecznych z sobą zdań bynajmniej nie prowadzi do celu. Miss Amelia odezwała się szeptem. Miss Mission pozwoliła mi spróbować ją uspokoić. Czy pani mi pozwoli? Miss Amelia odwróciła się i spojrzała na nią wzrokiem pełnym zwątpienia. Sądzisz, że ci się to uda? Westchnęła. Nie wiem, odpowiedziała półgłosem Sara. W każdym razie spróbuję. Miss Amelia z ciężkim westchnieniem podniosła się z klęczek, a Lotka wciąż w najlepsze wierzgała tłustymi nóżkami. Jeżeli pani... Wyjdzie cicho z pokoju, rzekła Sara, to ja z nią tu pozostanę. Ach, Saro, jęknęła mi samelia, tak nieznośnego dziecka jeszcze u nas nie było. Zdaje mi się, że nie będziemy mogły już dłużej jej trzymać. Wreszcie wymknęła się z pokoju, ogromnie zadowolona, że znalazła po temu sposobność. Sara przez kilka chwil wpatrywała się w nadąsane, rozwrzeszczane dziecko, nie mówiąc ani słowa. Następnie siadła koło niej na podłodze i czekała, co będzie dalej. W całym pokoju, pominąwszy gniewne krzyki lotki, panowała zupełna cisza. Taki stan rzeczy wydał się dziwny małej pannie Lej, która nawykła do tego, by wrzaskom jej wtórowały prośby, groźby, nakazy i tkliwe namowy innych ludzi. Uderzyło ją przeto, że jedyna osoba, znajdująca się przy niej, wcale nie zwraca uwagi na jej kopanie, tarzanie się po ziemi i przeraźliwe wrzaski. Otwarła zaciśnięte łzami nabiegłe powieki, by zobaczyć, kim była ta osoba. Okazało się, iż to druga, niewiele od niej większa dziewczynka, właśnie ta, która miała Emilkę i tyle innych ładnych rzeczy. Ona to siedziała przy niej i wpatrywała się w nią, jakby o czymś rozmyślając. Przycichłszy na parę sekund, żeby to sobie uświadomić, lotka zamierzała rozpocząć nową serię płaczu, ale cisza panująca w pokoju oraz dziwna, skupiona twarz Sary sprawiły, że pierwszy krzyk miał brzmienie jakby bojaźliwe i nieśmiałe. Ja nie mam mamy oznajmiła, ale głosem już znacznie cichszym. Sara wpatrzyła się w nią jeszcze uważniej, ale jakby z błyskiem zrozumienia w oczach. Ja też nie mam, odpowiedziała. Odpowiedź była tak niespodziewana, tak oszołomiona nią lotka, w jednej chwili opuściła nóżki na ziemię, wyciągnęła się jak długa i szeroko otworzyła oczy. Gdy inne środki zawiodą, najlepszym sposobem na uspokojenie płaczącego dziecka bywa zwrócenie jego uwagi na inny przedmiot. Zważyć też należy, że o ile Lotka nie darzyła sympatią o Miss Mishen, ani nadmiernie płaczliwej Miss Amelie, o tyle lubiła Sarę, choć mało ją jeszcze znała. Choć nie myślała więc zrezygnować z okazania wszem wobec swego strapienia, jednakże już oderwała od niego swoje myśli, zaszlochawszy głucho zapytała – a gdzie jest twoja mamusia? Sara zamilkła na chwilę, opowiadano jej, że mamusia przebywa w niebie, ona jednak po dłuższych rozmyślaniach wyrobiła sobie pogląd nieco odmienny na tę sprawę. Poszła do nieba, odpowiedziała, ale jestem tego pewna, że ona czasami przychodzi, żeby mnie zobaczyć, choć ja nie mogę jej widzieć. To samo robi i twoja mamusia. Być może w tej chwili obie są w tym pokoju i patrzą na nas. Lotka usiadła i rozejrzała się w koło. Była ładną, drobną istotką o kędzierzawej czuprynce, a okrągłe jej oczy miały barwę niezapominajek. Jeżeli by matka widziała ją w ciągu ostatniej pół godziny, na pewno by nie pomyślała, że jej dziecko jest podobne do aniołka. A Sara snuła dalszy ciąg swojej przemowy. To, co mówiła, nie jeden człowiek poczytałby za piękną bajkę, jednakże w jej wyobraźni przedstawiało się tak prawdziwie. Żylotka chcąc, nie chcąc poczęła się przysłuchiwać. Dotychczas opowiadano jej, że mamusia ma skrzydełka i aureole, i pokazywano jej obrazki, które przedstawiały istoty w białych, powłóczystych szatach, zwane aniołami. Natomiast Sara opowiadała jej jakby jakąś prawdziwą opowieść o przepięknym kraju, gdzie żyją prawdziwi ludzie. Są tam rozległe łąki pełne kwiatów. Mówiła, zapominając się zupełnie, jak zwykle w podobnych razach. Całe łany lilii, w powietrzu roznosi się miły zapach i wszyscy go wdychają, bo bez ustanku wieje wietrzyk. A małe dzieci biegają po tych liliowych łanach, zbierają całe naręcza kwiatów, śmieją się i splatają wianki. A wszystkie drogi i ulice błyszczą i połyskują i choćby ktoś szedł nimi, nie wiedzieć jak daleko, nigdy nie bywa zmęczony. Każdemu tam wolno chodzić, gdzie mu się żywnie podoba, dokoła miasta są Mury z pereł i ze złota, ale tak niskie, że ludzie mogą opierać się na nich jak na poręczach balkonów, spoglądając w stronę ziemi, uśmiechać się do niej i przesyłać ku niej dobre myśli. Jakąkolwiek by opowiadano powiastkę, lotka niewątpliwie słuchałaby jej z zachwytem i pod jej wrażeniem zapomniałaby o płaczu. Jednak bajka, którą słyszała w tej chwili, była niezaprzeczenie najpiękniejszą ze wszystkich dotychczasowych. Dziewczynka przytuliła się do Sary i chłonęła każde słowo. Niestety wszystko na tym świecie się kończy, skończyła się jej bajka. Lotka tak się zmartwiła tym wedle niej zbyt rychłym zakończeniem, że znów wykrzywiła usta w podkówkę. Ja chciałabym tam pójść, zakwiliła, ja, ja tu w tej szkole nie mam mamusi. Sara dostrzegła sygnał ostrzegawczy i wróciła na ziemię. Ujęła pulchną dłoń dziewczynki i z łagodnym uśmiechem przycisnęła ją do serca. Ja będę Twoją mamusią, odezwała się. Będziemy się bawiły, że jesteś moją córeczką, a Emilka będzie Twoją siostrzyczką. Na twarzyczce lotki ukazały się dołeczki uśmiechu. Będzie moją siostrzyczką? zapytała. Tak, odpowiedziała Sara, zrywając się na nogi, chodźmy jej to powiedzieć, a potem umyję ci buzię i uczeszę włoski. Lotka przystała na to z radością i wypa wypadłszy z pokoju, wbiegła z Sarą na schody. Zgoła nie pamiętając o tym, że przyczyną niedawnej tragedii była wyrażona przez nią odmowa uczesania się umycia przed obiadem i wynikłe stąd odwołanie się do groźnego autorytetu, mis miss Minchin. Od tego czasu. Sara stała się jej przybraną matką. Tyle na dziś opowieści o dziewczynce Sarze. Miejcie więc dobry dzień lub piękny wieczór. Cześć.